No, mi się podoba tu na Górze Parkowej, bo tu jest taka cyganeria stworzona w tym lokalu. Jestem mile zaskoczony, bardzo mi się podoba. Wystrój taki, bym powiedział, trochę w moim stylu. Nawet mam taki domek, taki pałacyk i właśnie podobny wystrój mam w swoim salonie.
A czy wiecie, że Cyganie wolą mieszkać na polanie? Choćby biedni, choćby głodni, ale wolni, ale godni. Że na całej ziemi wszędzie Cygan zawsze z sobą będzie, że cygańskie czary mary schowa w skrzypce i gitary, a gdy zagra, świat zapłacze od melodii tej tułaczej. Chodźcie z nami, chodźcie z nami, hej, hej, hej. Z wędrowcami, Cyganami, hej, hej, hej. W lesie z nami pomieszkajcie, pośpiewajcie i pograjcie, hej, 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 hej.
Opa! Ekstra! Tak jest!
Chodźcie z nami, chodźcie z nami, hej, hej, hej. Z wędrowcami, Cyganami, hej, hej, hej. W lesie z nami pomieszkajcie, pośpiewajcie i pograjcie, hej, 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 hej.
Pozdrawiam babcię Malinę i życzę bardzo dużo gości, żeby zawsze było pełno i bardzo zadowolonych. A wiem, że będą zadowoleni, tylko niech przychodzą tutaj, niech odwiedzają, niech piją, niech jedzą, bo tu jest wspaniały klimat.